I haven't told you everything.
Mam nadzieję, że większość z Was obejrzała już drugi sezon Daredevila, bo ten materiał będzie roić się od spoilerów. Dlatego czujcie się ostrzeżeni. Zdecydowałem, że nie zaprezentuję wszystkich easter eggów, które twórcy ukryli w samym serialu, ale skupię się na tych, które uznałem za najciekawsze, a które dodatkowo nie są tak oczywiste dla przeciętnego zjadacza popkultury. Zacznijmy od pana Nesbitta, który pojawia się już w pierwszym odcinku. Irlandzki gangster pochodzi prosto z serii Punisher Max, którą polecałem zarówno na blogu, jak i w filmie o Punisherze, który znajdziecie na kanale. Zresztą temat irlandzkich gangsterów jest o tyle istotny, że nawiązuje do korzeni Matta, którego przodkowie przybyli do U S A właśnie z Zielonej Wyspy. Wątek pochodzenia jest też poruszony w przypadku Franka, który zostaje opisany jako niezbyt wielki fan Irlandczyków. Wynika to z tego, że jego przodkowie pochodzą z Włoch, a obie mniejszości nie zawsze się ze sobą dogadywały. Zresztą nie tylko wspominany Nesbitt jest nawiązaniem do serii Max, bo i sceny przemocy, które towarzyszą pojawieniu się Franka w Hell's Kitchen, są jakby żywcem wyjęte z komiksów Gartha Ennisa. Podobnie stwierdzenie o strefie wojny, która też związana jest bezpośrednio z osobą Franka. Z kolei cały trzeci odcinek to w zasadzie nawiązanie do historii zatytułowanej Wybór, która pojawiła się w dwa tysiące pierwszym roku. To tam mogliśmy zobaczyć związanego łańcuchem Matta, który w jednej dłoni ma pistolet z jedną kulą i musi dokonać wyboru, czy strzeli, aby powstrzymać Franka przed zabiciem przestępcy, czy może pozwoli mu wymierzyć sprawiedliwość. W czwartym odcinku możemy rzucić okiem na drobne, ale jednak istotne nawiązanie do samego Punishera, który był nieuchwytny dla swoich wrogów przede wszystkim z powodu tego, że jego centrum dowodzenia było ukryte w vanie. Wprawdzie w Daredevilu nie widzimy jeszcze docelowej wersji tak zwanego Battle Vana, ale kto wie, co przyjdzie nam zobaczyć w przyszłości. W tym samym odcinku pojawia się też inny znajomy z serii Max. Chodzi o Finna Cooleya, który w komiksach nie prezentuje się specjalnie dobrze. Jest brutalnym przestępcą, a jego znakiem rozpoznawczym jest jego twarz, a w zasadzie to, co z niej zostało. W drugim sezonie możemy zobaczyć też Wilsona Fiska, ale nie o nim chciałem powiedzieć. W tym wypadku chciałbym zwrócić waszą uwagę na Benjamina Donovana, który w świecie Marvela funkcjonuje już od lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku i zadebiutował w komiksach o Luke'u Cage'u. Sama postać stworzona jest przez Steve'a Engleharta i Billy'ego Grahama i pierwotnie była ogromnym facetem, który był naprawdę, ale to naprawdę silny. Jest spora szansa, że zobaczymy go ponownie, gdy pojawi się serial z Luke'em Cage'em. A skoro o Fisku mowa, to przebywa on w więzieniu w bloku D, a to właśnie w bloku D w Alcatraz przetrzymywano najgorszych przestępców. Blok D jest istotny też z innego powodu. W jednej z historii stworzonej przez Eda Brubakera i Michaela Larka, Daredevil trafił do więzienia właśnie do bloku D.
W tym sezonie w końcu też możemy zobaczyć Billy Club, który pierwotnie został stworzony przez Jacka Kirby'ego, to znaczy Kirby wpadł na pomysł, a resztą zajął się Bill Everett, który jest współtwórcą postaci Daredevila. Przy okazji jest to również jeden z najbardziej niedocenionych twórców w ogóle Marvela, a pisałem o nim więcej na blogu, więc polecam wam tekst, a link do niego znajdziecie w opisie. W finale Frank sięga po płytę podpisaną jako Mikro. Nazwa nie jest przypadkowa, bo taki właśnie pseudonim miał jeden z pomocników Franka, który przez wiele lat wspierał go w jego wojnie z przestępczością. No i w finale widzimy też śmierć Elektry, co jest bezpośrednim nawiązaniem do komiksu, ale niestety w serialu nie zabija jej Bullseye, więc całość się nie liczy. I to wszystkie nawiązania, które dla Was przygotowałem. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Jeżeli się podobał, to dajcie suba. A ja Was żegnam. Do zobaczenia przy okazji następnego filmu.